Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim dwudziestym piątym odcinku i dzisiaj będziemy nagrywać mega prezenty, tak! Więc nagrywam, najpierw nagrywam z...
Jej. Zuzią.
Yy, tak, i napiszemy sobie status,
Teraz ja. Witajcie bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku Alisa Planet.
nagrywam.
Ja. Dobra, zaloguję.
Ona nagrywa razem ze mną.
No. Zapraszam na mój kanał. Później zmienię to hasło, dlatego widzicie, bo mi się nie chce cenzurować. Właśnie odzyskałam bandita. O Boże. Odzyskałam bandita. Kaptasia. Joj.
Dobrze, najpierw na odcinku odbierzemy naszą gazetkę. Fejmy szybko. Wyłączę.
A u mnie się długo... Właśnie jutro jest konkurs, zapraszam na arta.
No.
Już naszykowałam sobie, żeby jutro nie robić.
Co, ty już go zrobiłaś?
No, tylko jest e, na priv.
Aha. O, i jeszcze wam y, błagam, żebyście mi pomagali. Może dzisiaj na odcinku nawet wbijemy szesnasty level, bo jeszcze mam skarbonce. Wow, może nawet wbijemy.
Tak.
Otwieramy skarboneczkę. Bam, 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 bam.
Bateria rozładowana. Mam cztery procent.
szesnasty level! Woohoo!
Boże, dobra.
Co tu wybrać? Co wybrać? Co wybrać?
Nie.
O to! Kogutkę sobie biorę. Dobra, idziemy na mega prezenty, przecież to jest akurat do tego odcinek. Dobra, pozdrawiam.
O kurde, niedługo mnie pobijesz. Będę musiała.
No, pozdrawiam Papitan zero pięć.
Nie. A ja niedługo osiemnasty, więc pomagać mi.
Pom- dziękuję Ci za te buty. Pozdrawiam, pozdrawiam Papitan zero pięć.
<laughs> Papi, to.
Dziękuję Ci. <laughs> Dziękuję Ci za tą koszulę. Pozdrawiam Papitan zero pięć i dziękuję i za te spodenki.
Sorry, że nic nie robię.
Pozdrawiam Papitan zero pięć. Dziękuję Ci za włosy. Pozdrawiam Papitan zero pięć. Dziękuję Ci za okularki moje ulubione. Pozdrawiam hashtag A S, hashtag Z O. Dziękuję Ci za moje oksy. Pozdrawiam kapitan Papitan zero pięć. Dziękuję Ci za To, bluzkę. Pozdrawiam Papitan zero pięć, dziękuję Ci za...
Wyłączę na chwilę mikrofon, bo będę coś przeczułam, że do mnie mama wejdzie do pokoju.
Dziękuję. Hashtag A S O. Ja mam wyłączyć. Pozdrawiam hashtag A S.
Nie, ja.
Dziękuję Ci za te włosy unikatowe. Pozdrawiam Ariwaves dwadzieścia jeden. I dziękuję Ci za... Dziękuję, Zuzia.
Ja? Co ja?
Tak, dałeś mi autografa.
Tak, masz rację.
Yy, pozdrawiam Ariwaves dwadzieścia jeden.
Tak.
Dziękuję Ci za to. Też dziękuję. Pozdrawiam Ariwaves dwadzieścia jeden. Dziękuję Ci za <clears throat> szelki moje.
I napisać, że nagrywam?
No, możesz napisać, jak chcesz. Pozdrawiam hashtag A S Z O.
Dobra, napisz, nagrywam z Oliwią.
Ha, hashtag A S, hashtag Z O. Dziękuję Ci za te buty. Pozdrawiam Dagadu. Gadu gadu. Pff, jak to? Dziękuję Ci za te portki. Dziękuję Papitan zero pięć. Dziękuję Ci za tą koszulę. Pozdrawiam hashtag S, hashtag Z O. Dziękuję Ci za te włosy. Pozdrawiam hashtag A S, hashtag Z O. Dziękuję Ci za gumę.
Papi tam też mi dał prezent.
Papitan zero pięć.
Pozdrawiam cię.
Co?
Papi tam też mi dał prezent.
No, dziękuję za te włosy fajne. Poz-
Pozdrawiam.
Pozdrawiam. Hack mi nie działa. jeden, dwa, trzy. Dzięki Ci za włosy unikatowe. Pozdrawiam Nikola Monster, moją koleżankę z klasy. Dziękuję Ci za unikata.
Mogę teraz ja pozdrowić?
Poczekaj. Pozdrawiam Nikola Monster. Dziękuję Ci za... Dziękuję do pokoju. Proszę, możesz powiedzieć.
Pozdrawiam Natalia, yy, Gwiazdka X D. Dziękuję ci za prezent.
Dobra. Pozdrawiam San dwa dwa jeden trzy. Dziękuję Ci za to coś. Na głowę chyba. Aha, dobra. Pozdrawiam Koniczyta. Conchita. A, Conchita. trzy dwa trzy dziewięć. Dziękuję Ci bardzo
Koczka.
za te spodnie. Pozdrawiam Conchita trzy dwa trzy dziewięć. Dziękuję Ci bardzo za te spodnie. Pozdrawiam Hak mi nie działa jeden dwa trzy. Dziękuję Ci za okularki. Pozdrawiam Aiwawes dwadzieścia jeden. Dziękuję Ci za O, już mówię hej YouTube do ciebie. Dziękuję ci za te kolczyki z Ariany Grande. Hak, hak mi nie działa jeden, dwa, trzy. Pozdrawiam cię. I dziękuję ci za tą bluzę. Halo Zuzia, mówię do ciebie hej YouTube. Pozdrawiam Aiwawes
A,
dwadzieścia jeden. Ja do ciebie też mówiłem hej YouTube, ale ja już nie pisałam. Dobra, pozdrawiam hak mi nie działa jeden, dwa, trzy. Dziena za kartkę. Unikat. E, Pozdrawiam hak mi nie działa jeden, dwa, trzy. Dziękuję ci. Szybko, mam dużo prezentów. Mam chyba pięćdziesiąt chyba. O, mi się nie chce montować. Pozdrawiam, ale male. Dziękuję ci za tą bluzkę. Powiem ale malea. E, Dziękuję ci za tego balona. Pozdrawiam ale maela. Dziękuję ci za te włosy. Pozdrawiam Julia siedem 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 dziewięć. Dziękuję ci za to coś. A potem Aiwa bez dwa jeden. Dziękuję ci za unikata. Poczekajcie sekundę. Dobra. Powiedziałam kasa z Fet, Olcia kasa.
już jestem.
No jest. Dziękuję ci za bu buty. Poz no i to już wszyscy.
Oh my god, ej, dużo zostało.
Który możesz pozdrowić szybko.
Zapraszam na, na mój artbook, co jutro będzie, bo jeszcze raz mówię. Można wygrać bardzo fajne rzeczy.
No więc zapraszam też Was do tego. Może w następnym odcinku kupimy sobie postera. I tym, którzy mi pomagali do szesnastego levelka, bardzo Wam dziękuję i myślę, że dobijemy następny level, już może następny odcinek mi będziecie bardzo dobrze pomagać. Więc yy, do zobaczenia. Może jeszcze Zuzia chce kogoś pozdrowić, chcesz?
Już kończyć? Dobra, poczekaj, bo chcę pozdrowić. Poczekaj.
No pozdrów.
<clears throat> Już dużo osób mi napisało. E, pozdrawiam Paula, Paula zero zero dziewięć dziewięć.
No szybko, masz chwilę tylko.
Pozdrawiam również Tola jeden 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 cztery. Pozdrawiam za, za Pozdrawiam jeszcze Karoli Gum, y, jeszcze taką e, Sliwa dwa dwa. Jeszcze
Kupujcie mi listę życzeń. Jej. Bardzo was prosimy.
e, poczekaj jeszcze.
Ej, szybko, bo jest chwila jeszcze.
O.
Jest dziewięć sześć.
Dobra, jeszcze Pepusza sześć sześć sześć. I jeszcze, poczekaj, y, Azura cztery i, y, i, i, i czekaj, jakaś osoba. Dobra, to tyle. O nie, jeszcze jedna osoba mi napisała.
No.
Pozdrawiam Nina y, Sel, y, Serdusz, nie, Dziubek, y, s- y, trójka, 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 trójka.
Dobra, i to jest koniec tego odcinka.
I jeszcze Aksana pięćset trzydzieści.
Dobra, kończymy ten odcinek, więc do zobaczenia w dwudziestym szóstym odcinku, więc do zobaczenia. Pa! Pożegnaj się.